Czas na kolejny odcinek podcastu Dzień za dniem. Wojtek.
I Łukasz.
Dzień dobry, dobry wieczór. W zależności o której godzinie nas słuchacie. Kobiety, mężczyźni oraz osoby z macicami. Specjalnie tak mówię, proszę Państwa, specjalnie, bo kontrowersyjnie dzisiaj będzie wojna płci. Dzisiaj jest brana na tapet. Proszę pana, czy dla pana, tak jak dla mnie nie istnieje przyjaźń damsko-męska, czy dla pana istnieje jakiekolwiek możliwe zakończenie wojny płci, której aktualnie jesteśmy świadkami zaostrzania się coraz bardziej?
Wracając do naszego podcastu a propos e, damsko-męskiej przyjaźni, to jestem na nie. Dla mnie nie istnieje, to już e, rozkminialiśmy, że jest pewna cieniutka granica, którą bardzo łatwo przekroczyć i z przyjaźni rodzi się coś więcej albo z jednej, albo z drugiej strony i to musi albo pieprznąć, albo
Po- powiedziałbym cienka granica jak bardzo co, ale nie, nie wiem, czy po dwudziestej trzeciej to będzie słuchane, więc
no, no, dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o wojnę płci, to mam takie wrażenie, że yy, częściowo się z nią zgadzam, a w pewnych kwestiach nie zgadzam. Bo wojna płci zależy, zależy na jakim, pod jakim aspektem ją będziemy rozkminiali, czy pod aspektem takim, wiesz, politycznym, gdzieś równouprawnienia, czy na przykład wojna płci, jeżeli chodzi o obowiązki domowe, może podziel, też wejść w taką kategorię, prawda? Czy ty mi pomagasz wystarczająco dużo, czy nie? No i to nie wiem, co ty na ten temat uważasz, Wojciechu.
<clears throat> ja powiem tak, między sprawiedliwym podziałem a zwariowaniem, czy też wariactwem jest cieńsza granica jak między przyjaźnią damsko-męską a romansem. Dlaczego? Ano dlatego, że pojawiły się w naszej przestrzeni publicznej właśnie osoby z macicami i wcale się z nich nie śmieję. Po prostu i, i jakby nie rozumiem stawiania na równi dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa i tego jednego procenta i wmawianie temu dziewięćdziesiąt, tym dziewięćdziesięciu dziewięciu procentom, że ten jeden procent jest normalny, a te dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie, bo w tej chwili tak wygląda retoryka. I to się odnosi do wojny płci, bo wojna płci w tej chwili to już nie jest tylko e, wojna kobiety i mężczyzny. To jest też wojna osób niebinarnych, których przybywa w lawinowym tempie. Ja nie wiem, czy to jest moda. Ktoś się identyfikuje jako osoba niebinarna i ja jestem sobie osobą niebinarną. Dlaczego? Bo tak.
Mhm.
Odpowiedź po prostu jak kobiety w zespole napięcia przedmiesiączkowego. Proszę mnie o szowinizm tutaj nie, nie podejrzewać. Bardzo wam wszystkie dziewczyny i, i panie drogie współczuję tego, co co miesiąc musicie przechodzić. No, natomiast no, nie dajmy się zwariować. Ja sobie nie wyobrażam mężczyzny karmiącego piersią. Nie wyobrażałem sobie do zeszłego tygodnia, aż świata nie obiegła informacja, z której się na początku śmiałem, a potem się nad nią bardzo zadumałem, gdyż nastąpiło kompletne odwrócenie ról. Para transpłciowa, gdzie kobieta stała się mężczyzną, a mężczyzna kobietą, doczekała się potomka. Kobieta, która stała się mężczyzną, tak? Nadążasz? Urodziła dziecko, będąc mężczyzną. E, więc wszystkie mokre sny lewonogów yy, no, w jednym momencie się ziściły.
Bardzo ciekawe to, o czym <laughs> mówisz.
Bo o ile kolega Mazurek kiedyś w R M F-ie wyśmiewał posłankę Żukowską, że jak to tam ee, ee, osoba z macicą może ee, no, no to okazuje się, że, że, że tak, że mężczyzna może mieć e, dziecko i to nam rodzi zupełnie nowy front wojny płci, bo w tej chwili e, zaczynają się już parytety nie tylko kobiet i mężczyzn. Jedno z londyńskich muzeów, chociaż powiem szczerze, po Anglikach się spodziewałem czegoś zupełnie innego, kiedy ogłosili Brexit i kiedy w referendum zdecydowali się wyjść z Unii Europejskiej. Ja myślałem, że tam troszeczkę to prze- przejdzie na inne tory, a tam oszaleli już totalnie.
Konserwatyści bardziej.
Jedno z największych muzeów w Londynie ogłosiło, że pięćdziesiąt procent prac, jakie będą prezentowane, to będą prace kobiet. I nieważne, jaki gatunek, jaki ciężar artystyczny będą owe dzieła, dzieła nosiły. Ważne, że parytet będzie zachowany. Więc powiem szczerze, jeżeli mamy iść tym tropem, to naprawdę poprośmy wuj, wujka Wanie, niech naciśnie ten czerwony przycisk i, i, i róbmy już Mad Maxa, bo no nie, no to, to, jest, to, jest, to, jest, to, to jest droga donikąd.
Uspokój się, uspokój się, Wojtek. Ja myślę, że ja myślę, że to jest trochę tak, że przez, przez całe lata byliśmy przyzwyczajeni, przez całe wieki wstecz, bo teraz już dawno nie, bo równouprawnienie już weszło w zupełnie inny klimat, że facet był tym od roboty fizycznej, a kobieta była ta od pilnowania, czy w garnku co było do zjedzenia i od wychowywania dzieci bardziej.
Ładnie się to nazywa, pilnowała domowego ogniska.
Dokładnie. I przez ostatnie parędziesiąt lat stało się tak, że ta równowaga gdzieś tam coraz bardziej za- zaczęła się wyrównywać, bo kobiety poszły do zwykłej codziennej pracy, faceci trochę odpuścili i zaczęli, tak mi się wydaje, pomagać w obowiązkach domowych i wychowywać dzieci. Więc jeżeli ta równowaga będzie zachowana, to wszystko będzie okej. Ale tak jak we wszystkim skrajności muszą gdzieś zawsze być, tak? Czyli tutaj feministki, tutaj y, jacyś, nie wiem, konserwatyści i koniec tego świata. Słuchajcie, każdy niech zejdzie trochę z wszystkiego i będzie okej. Jeżeli, bo ja tego nie rozumiem, jeżeli te prace w tym y, londyńskim muzeum, czy w y, czy tam galerii sztuki mają być cienkie, a tylko ma być zachowane to, żeby, żeby był parytet, to, to gratuluję podjętej decyzji po prostu najgłupszej, jaką mogli, tak?
Ale jeżeli ustala się prawo z pistoletem przy skroni yy, i jeżeli yy, komuś narzuca się, że połowa musi być tak, połowa musi być tak, czyli połowa yy, yy, twórczości męskiej, połowa twórczości żeńskiej, to pójdźmy krok dalej.
I wyobraźmy sobie wybory, gdzie pięćdziesiąt procent wybranych to muszą być kobiety, nie kandydatków, y, kandydatów czy kandydatek, y, a, a może i kandydatków, tak? Tych, <laughs> tych, którzy nie są ani kandydatami, ani kandydatkami.
Może być, może być.
Y, y, tylko wybranych pięćdziesiąt procent to musi być muszą być kobiety i pięćdziesiąt procent muszą być mężczyźni. Chciałbyś żyć w takim świecie? Bo ja nie.
Stary, no.
Kilka lat temu byłem przez tydzień w Parlamencie Europejskim i y, miałem szczęście w nieszczęściu, że trafiłem na debatę nad parytetami. <laughs> To, to, jest, to nie jest dowcip. To, to, to się naprawdę działo i to się skończyło głosowaniem i głosowaniem na tak. E, zastanawiali się, jaki powinien być parytet na kutrach rybackich kobiet. No, jeżeli nie wiecie, jak wygląda praca na kutrach rybackich, to sobie obejrz- obejrzyjcie jakikolwiek serial taki paradokumentalny. Jest, jest tego mnóstwo na wszelkich e, telewizjach maści Discovery, et cetera. E, multum, multum tych seriali leci. E, niczego kobietom nie ujmując, ale to nie jest praca dla kobiet.
Ale stary, ja się... To inaczej.
Chyba że dla facetów y, utożsamiających się jako kobiety. No to okej, dobrze, to, to można zrobić taki wymyk do prawa.
Nie. A, absolutnie.
Przyjmiemy dziesięciu brodaczy y, na taki duży kuter, wszyscy będą jak ja, po sto trzydzieści kilo żywej wagi, wielka broda do pępka, ale każdy się będzie e, określał jako kobieta, bo, bo kto panu zabroni? No nikt, więc proszę mnie tutaj y, zaokrętować jako kobietę i, i, i mamy parytet zachowany. No proszę państwa, ale no, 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 no idziemy w stronę szaleństwa. Oprócz tego, że się na świecie dzieje coraz gorzej, to sami sobie jeszcze y, podcinamy gałąź, na której siedzimy.
Wojtek, ja myślę, że tak. Ja nie zabronię nikomu, czy to kobieta, czy mężczyzna, być mechanikiem samochodowym lub rybakiem, o ile wiadomo, że ma do tego predyspozycję, bo no, każda osoba fizycznie jest inna, może jakaś kobieta się nadaje.
Ale nie chodzi o bronienie.
Chodzi o to, że nam nakazują.
O właśnie o to.
To mnie wnerwia.
Chodzi o tą drugą stronę medalu. To nie jest to, że dwadzieścia pięć procent może y, załogi być kobietami. dwadzieścia pięć procent musi być kobietami. Y, no, życzę zdrowia tym wszystkim, y, którzy się rybołówstwem zajmują w szukaniu.
Jedynie chyba widzę tam w tym momencie miejsce na przy sterze, jako sternik, bo, bo co?
To chyba tylko Ksena Wojownicza Księżniczka by podołała temu zadaniu, bo naprawdę <laughs> ja nie znam, a znam kobiet wiele, nie znam ani jednej, która by się na taką pracę zdecydowała, a dwadzieścia pięć procent teraz tych załóg yy, bodajże w Szwecji będzie musiało. Będzie musiało, po prostu będzie musiało.
No i ja mam takie wrażenie, że czy to na platformach streamingowych, czy gdzieś to musi być po prostu też wszystko jakoś podkreślone, niekoniecznie fajne rzeczy i, i zachwiane. I to chodzi o, i o, o wojnę płci, po, jako seksualność i wszystko. Nie wiem dlaczego Niech to się dzieje naturalnie, moim zdaniem. Niech to nie jest eksponowane sztucznie. Niech to się dzieje w sposób normalny. Bo właśnie mam takie wrażenie, że dotarliśmy do czasów, gdzie coraz częściej jest nam coś narzucane. I my z przyzwyczajenia i jakiejś wygody nic z tym nie robimy. Zgadzamy się na bardzo dużo, bo, bo dosyć nam wygodnie było. Dopiero ostatnie lata to jakoś zmieniły, te pandemie, wojna na Ukrainie. Dopiero to zachwiało gdzieś naszym, naszą wygodą i tym wszystkim i trochę prze... doszliśmy do, do wniosku, że kurde, jednak nie jest tak stabilnie, jak nam się wydawało i pięknie.
Żyjemy w bardzo brutalnych czasach i ta brutalizacja tego wszystkiego, co się dzieje w naszej przestrzeni, spowodowała, że ten dyskurs, ta piękna debata publiczna, jaka jeszcze przez jeszcze kilkanaście lat temu miała w naszym społeczeństwie miejsce, została zastąpiona krzykiem. I kto krzyczy głośniej, ten jest bardziej słyszalny, a kto krzycząc używa, no nazwijmy to po imieniu, więcej wulgaryzmów, to jest słyszalny lepiej, tak? To, to już nie jest wojna na, na argumenty. To jest wojna na, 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 na brutalność, na, na, na brutalne stwierdzenia, na brutalne słowa. E, e, przykro mi bardzo, że e, w ogóle my musimy o wojnie płci rozmawiać i że w ogóle coś takiego jako zjawisko jest. E, ja rozumiem wszystkie panie i, i feministki, które walczą o równouprawnienie. Nie rozumiem, czemu to się jeszcze musi dziać w dwudziestym pierwszym wieku, bo to równouprawnienie już dawno powinno być faktem. Natomiast ktoś chyba tą wajchę wygina teraz w drugą stronę, na zasadzie my tyle lat cierpiałyśmy siedząc w domach, no to teraz zobaczycie.
No, to... Wiesz co? Powiem ci tak. Fajny temat, ale na tyle się zdenerwowałem, że już chyba chcę odpuścić.
<laughs> No mi lekarz też powiedział, żebym na ciśnienie uważał, więc zostawimy was z takim otwartym tematem wojny płci. Ciekawi nas wasze spojrzenie na to, czy w ogóle wojna płci waszym zdaniem ma miejsce, a jeżeli ma, to czym się skończy.
<laughs> Mam nadzieję, że zwycięstwem dla wszystkich.
A obejrzyjcie sobie w wolnej chwili Seksmisję.
Tak.